Też można znaleźć takie ładne jakieś e, smaczki, metafory celne, bardzo, bardzo trafne, krótkie zdania, które, które fajnie opisują jakieś e, sytuacje. Na przykład tutaj zaznaczyłem sobie ten moment, kiedy Mateusz e, wybrał sobie jakieś buty i je testował, i jest właśnie taka jego myśl, że sytuacja w Europie jest tak niepewna, że dobrze mieć odpowiednie buty na każdą powierzchnię. I to mi się wydało takie bardzo trafne i nawet jeśli pisałaś to parę lat temu, to ciągle jakoś tam aktualne, nawet bardziej. Eee, więc jest to jest, nie jest to może jakieś pytanie, bardziej taka myśl i jak też zachęta do widzów, którzy na przykład nie przeczytali, a, yy, a się wahają albo, albo nie mają książki, no to nie, mia, nie, ma, nie miejcie wątpliwości, że warto.
Żeby nie mieli wątpliwości. A,
No, więc a na przykład pytanie, skąd bierzesz takie, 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 takie trafne spostrzeżenia na przykład?
a, z jakiś, nie wiem, z wnętrza.
Mhm, tak, właśnie tak chciałem usłyszeć.
<laughs> Z, z wnętrza. E, tak, no, a to jest ciekawe, bo wspomniałeś o tych, o tych butach, że, bo tam są buty też ważne, to już buty Nike wszędzie są, prawda, bo to też właśnie
Mhm. Mhm. No tak, to, tak, bo to, to nie jest tylko opis tam sytuacji w Europie, tylko też e, wizerunku społeczeństwa, jakiegoś takiego myślenia.
wizerunku, jak ważne jest,
E,
bo dodajmy, że ten Mateusz nie biega tak naprawdę, nie biega, żeby, nie biega dla zdrowia, czy bohaterowie tam nie biegają z powodów jakichś.
tak, tak, tak. Tylko ubiera się w buty sportowe po to, żeby po, mieć wizerunek jakby trochę bardziej
Tak, osoby, która jest e, nie,
yy, wysportowana <laughs> i aktywna fizycznie.
wysportowana, tak.
No tak.
Więc on tak naprawdę nie biega, on, e, to jest element jego wizerunku i to jest dużo o wizerunku w ogóle, o tym właśnie, że mamy dostęp do tego e, wizerunku, tutaj też social media są ważne, mamy dostęp do wizerunku, do kreowania wizerunków e, i jakichś wspaniałych wizerunków, a pod tym, no wiadomo, że jest co innego często.
No akurat tak, tak.
No więc on nie biega, on po prostu tak jak faktycznie um, on, ma, on robi test butów swoich przed światem, manifestuje, że ma te Nike <laughs> za czterysta złotych.
Mhm.
No bo Nike to jest jakiś wyznacznik, czy był no, przynależności właśnie do bycia, a, do, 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 do bycia fajnym, do bycia...
Mhm. Tutaj jest publiczność.
Ja też... Mhm, tak?
Tak, jest kolejne pytanie od Aleksandry Waliszewskiej, która po odpowiedzi była bardzo, powiedziała, że jest to bardzo rozczarowująca odpowiedź, w związku z tym zadaje kolejne pytanie i mówi tak: ja jestem tą sąsiadką, co jara. Liczę na chociaż jeden konkret w zamian.
Aleksandra Waliszewska twierdzi, znaczy jest rozczarowana odpowiedzią na jej pytanie i twierdzi, że jest sąsiadką, która jara w tym, tej twojej powieści.
Tak, to ty. Byliśmy na jednej, byliśmy na jednej domówce E, widziałam cię i tam paliłaś przy oknie i to ty.
Okej. Jest jeszcze jedno.
Na Pradze Południe. Zastanów się, która to była domówka.
Bo Tomek pytał o takie, skąd bierzesz jakieś takie, takie sytuacje opisane, tak, z prawdziwego życia.
Takie myśli.
Takie myśli mi się też skojarzyło, e, rozbawiło mnie pod koniec książki tam Adam, Adam narzeka na ten przypalony makaron i mówi o polskich chamach, jak mu podają właśnie, że to nie do pomyślenia na zachodzie, żeby podano takie spalone jedzenie.
O tak. <laughs> Makaron. I jeszcze powiedzieć smacznego potrafią. To, to jest ten fragment.
Tak, o tak.
No wy...
Mi się to skojarzyło z e, wizytą takiej polskiej kuratorki, ale która mieszka na zachodzie, która była kiedyś w Potencji.
O.
Tak, i ktoś, ktoś, ja nie byłem przy tej, ale przy tej, tej, przy tej sytuacji, ale ktoś z was był z nią na dole w piekarni Buczek i ona, i ona narzekała, że tylko w Polsce podają na takich, w takich plastikowych, aha, że kawę dają w takich plastikowych kubkach, tak?
No i ładują chleb do worków czterech.
A.
I bułki.
No, y, to są faktycznie, y, ja to biorę gdzieś z wnętrza, ale też z zewnętrza, bo, e, mm, no bo to jest takie typowo nasze, prawda? To, to takie, <laughs> to takie, mm, ten taki wyjazd i powrót, wyjazd za granicę i powrót i <laughs> jakieś takie zniesmaczenie tym, że o, tutaj te elewacje są nadal brudne, a e, no i to jest urocze, to jest zabawne, to jest, ja nie, ja nie, ja nie chcę, e, tak jak czy projekty są dobre czy złe, na to nie odpowiedziałam. Ja nie chcę mówić, czy są dobre czy złe, nie chcę mówić jakby, czy takie zachowania są dobre czy złe, po prostu one są i wydają mi się e, takie te sytuacje często zabawne i ja to jakoś wyciągam też z siebie, tworzę te takie, wydaje mi się, zabawne sytuacje, takie też bardzo tożsamościowe, tożsamościowo um, mm, mm, nasze i, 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 i tam jest dużo takich chyba do zachodu, prawda, że ten Adam wraca z zachodu i tu mu nie pasuje to, tu mu nie pasuje tamto, no i tak, tak jest właśnie. Tak jest, że, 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 że tu jest jakiś szerszy temat jakichś, jakichś kompleksów, jakichś um, naszych, jakichś, to jest chyba na inną dyskusję, może nie wiem, w, w tym, w Warszawie, w Biennale Warszawa na dyskusję. Tam są takie kwestie chyba omawiane, albo gdzieś jeszcze indziej, w jakimś, gdzie, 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 gdzie są no, problematyzowane tutaj takie jakby takie kwestie. Nie, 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 nie przy książce, myślę, że to jest dla...
Pytanie z publiczności.
Tak?
Ej, tak, jest.
<laughs> Nie wiem, mówię.
Kolejne pytanie z publiczności. Przemysław Kwestarz. Czy trudno jest pisać książkę krytyczną w stosunku do ludzi, których znasz? Czy łatwa jest ich krytyka?
Przemysław Kwestarz pyta, czy trudno jest pisać książkę krytyczną w stosunku do ludzi, których znasz?
Czy łatwo jest ich krytykować?
Czy łatwo jest ich krytykować?
E, Mm, tak jak powiedziałam, to ciężko mi jest rozgraniczyć tej fikcji od rzeczywistości, i, ale też te postacie są, e, no ja je zbudowałam i one są jakby, jakieś elementy są pozbierane z tej rzeczywistości, z tych obserwacji, ale myślę, że nikt się tutaj nie poczuje urażony. E, mm, a myślę też, że ktoś się może poczuć urażony i zawsze ktoś się poczuje urażony, jeśli znalazł się w jakiejś książce. Nawet jeśli to opowiada o kimś, kto jest, e, e, nie wiem, w innym kraju i e, no po prostu są jakieś takie elementy w postaciach, czy w opisach, czy a, które poruszają człowieka ze względu na jego własną osobistą historię. To jest nieprzewidywalne, to jest wypadkowe, przypadkowe a, i losowe. E, I e, no nie wiem, no chyba każda książka, e, no nie każda, bo jest to trzysta sześćdziesiąt pięć dni Lipińskiej, ja tego nie ogląda, nie czytałam, <laughs> czy tego typu książki, ale te książki, które e, są, e, nie wiem jak to nawet określić, które, mm, które, no, ambi- nie, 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 to nie jest ten. E, e, no, że jest, że co druga książka, co trzecia książka pewnie, e, no, wszystkie książki opierają się w jakimś stopniu na obser- opierają się na rzeczywistości, bo nie mamy innej, funkcjonujemy w tej, więc ta wyobraźnia ją przetwarza. A no i cóż mogę powiedzieć? Myślę, że ka- że może być książka o jakimś, e, nie wiem, górniku, albo może być książka o jakiejś rodzinie, która ma problemy i osoba, która mieszka pięćset kilometrów dalej i nie zna pierwowzoru bohaterów, e, poczuje się dotknięta, będzie to przeżywać. Na tym chyba e, polega ta cała magia e, nieprzewidywalności tego procesu.
Są jeszcze jakieś pytania z publiczności?
To może jeszcze ja pytanie mam. Słuchaj, czy inspirował Cię Kraków też, bo w tych opiniach są, wiesz, że Warszawka, ale są też Krakówek, Warszawka. Czy, czy Kraków?
Mm.
Powiedz.
Czy inspirował cię Kraków? Bo tam są... W książce jest tak, że w
Nie, w opiniach o książce już.
Pytanie od wydawcy.
opiniach... Aha, pytanie od wydawcy. Czy ta, ta, nie, ten spór, czy ta zależność Kraków-Warszawa, czy to jakoś tak się zapytać?
Tak.
Czy cię inspirował, tak?
Tak. Tak, dlatego że ja tutaj przyjeżdżałam do was.
Aha.
Byłam tutaj często w...
Po to przyjeżdżam.
<laughs> Nie, byłam często w Krakowie i nie, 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 nie.
Spisywałaś nasze...
Akurat y, tutaj jedno zdanie Karolina sobie przypomniała, ale y, ja często y, bywałam, w, y, przyjeżdżałam do Krakowa, mam tutaj znajomych, mam tutaj rodzinę y, i y, I też trochę znam tutaj osób i też tutaj jest świat, tak jak świat jest w Warszawie. A więc tak, myślę, że to nie tylko jest Warszawa, to jest suma mm, doświadczeń Podkarpacia, Warszawy, Krakowa, a Poznania. E, no, a, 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 i, ale tak, tak, tak. Jest tutaj trochę Krakowa. I Kraków się tutaj załapuje.
Może Kraków powinien, tak jak który to reżyser tak robi filmy, jakieś miasto go zaprasza i on wtedy tam jedzie i, i robi film o tym mieście. I miasto tam, miasto mu tak mu dużo płaci tam.
To tak było z Dark Crimes, nie? To Tomek pole polecił mi Dark Crimes z Jimem Carreyem. Czy to u nas, tak, Tomek?
Tak.
Czy się wkopałam w coś?
Nie, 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 tak, tak, tak. Odpowiadam za
E, no może? Że miasto powinno coś takiego. Myślę, że może miasto Warszawa.
Zamówić książkę od ciebie.
E, zekranizować? Co zrobić?
Zamówić od ciebie książkę miasta.
No.
A, zamówić.
No.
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 Trzymiesięczne stypendium i
Rezydencja jak...
Rezydencja, program badawczy. A, i przyjeżdżam. Także czekam na propozycję. Jeśli Kraków też chce taką piękną książkę. A już jest zresztą, bo dzięki temu miastu jest e, wydana i korporacji Ha!art, której dziękuję bardzo.
Zakręcimy się. Zakręcimy się potem.
I Piotrowi Mareckiemu, i...
Miasto się chyba nie przełożyło, ale okej.
<laughs> Miasto się nie przełożyło, ale, ale korporacja Ha!art tutaj, no tak, nie przełożyło się, ale korporacja Ha!art tutaj jest, rezyduje, jest stąd.
Hmm.
z, korporac- z korporacjami się wiążesz.
To jest serce.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, długie będzie.
No.
Chodzi mi o to, czy to jest taka krytyka milenialsów właśnie tego neoliberalnego systemu i czy z tej pozycji, prawda? Bo powiedzmy ten neoliberalny system wy, wy, wprowadził powiedzmy ten taki model właśnie realizowania projektów, tych osiągnięć, tego wpisywania tego do C V i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Wśród milenialsów, a zobaczymy, co będzie dalej, zwłaszcza tych milenialsów Y, prawda, urodzonych po dwutysięcznym roku, coraz większe jest jakby takie rozczarowanie w ogóle tym i jakby krytyka tego, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy ty tu jakby z pozycji takiej właśnie, wiesz, powiedzmy to pokolenie X, tak, w Stanach Zjednoczonych to było to pokolenie, które właśnie tworzyło ten neoliberalny system, prawda, bardzo mocno w systemie projektowym, właśnie um, realizacji, właśnie ciągłej pracy, właśnie takiej dwadzieścia cztery H, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Milenialsi to jakby krytykują. Czy to jest jakby taka milenialsowa krytyka w ogóle tego systemu neoliberalnego, rozczarowania, późnego kapitalizmu, jakby i tak dalej.
Mhm.
Jak to widzisz?
Mm, myślę, że tak. Myślę, że...
Spróbuj streścić może to pytanie, bo ja nie mam mikrofonu.
Chyba że podamy mikrofon, ale też czasem.
A, okej.
Może tak.
Bo chyba szybko mikrofon faktycznie.
No czy jest to jakby y, krytyka milenialsów tego, y, trudno mi tego.
<laughs> No.
Gen Xów tak naprawdę. Mhm.
No bo to słowo projekt to jest jakby z naszej generacji milenialsów, z systemu neoliber-, neoliberalnego i, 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 i co, czy to jest krytyka, czy cała książka jest krytyką tego?
Mhm. A, nie, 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 to raczej rozgrani- chciałam rozgraniczyć, to nie jest krytyka milenialsów, tylko to jest krytyka faktycznie
Pewnie skracam to pytanie.
Z pozycji milenialsów.
systemu. To jest pozycji nie, nie milenialsów, tylko pozycji milenialsa i tego, że i faktycznie jakby ja tutaj ani razu nie, nie powiedziałam o neoliberalizmie, natomiast ja też staram się unikać, e, e, staram się mówić jak najogólniej, dlatego że e, nie roszczę sobie kompetencji do innych dziedzin. A, i staram się być bardzo uważna, żeby, e, żeby po prostu e, mm, mm, też nie wchodzić jakby na jakieś e, terytoria, które mi nie przynależą, którym ja się nie zajmuję, bo nie wiem, jako osoba tworząca czy pisząca, jaką ja mam tą pozycję. Cały czas się zastanawiam nad tym, co ja mogę mówić, a co nie, do czego, czy mam w ogóle jakieś właśnie kompetencje do tego, poza jakąś własną wrażliwością i, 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 i spojrzeniem. Każdy ma jakieś tam spojrzenie. <laughs> To jest moje spojrzenie akurat w tej książce. No ale tak, to chodzi o, o, to, o, ten, o, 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 o pozycję milenialsa. Nie jest to jakby też, tutaj nie pada ani razu to słowo, ale nie wyprę się tego, bo, bo to jest powszechnie doświadczane przez nas. To jest, dużo jest książek o prekariacie, chociażby, prawda, Dropie były o prekariacie.
Mhm.
Tutaj akurat tej prekarności nie ma, natomiast, natomiast my wszyscy w tym jesteśmy. To jest jakby coś, co nas łączy i dlatego osoby w wieku dwadzieścia, nie wiem, pięć, trzydzieści pięć do mnie piszą, a nie inne, bo mówią, hej, w końcu ktoś napisał, a w końcu ktoś napisał.
Mhm. Mhm.
Pytanie z publiki.
Tak, jest kolejne pytanie od Przemysława Chwestarza. Czy niszczenie bunkra w Krakowie nie wpisuje się w sytuację pandemiczną artystów?
O. To jest bardziej?
Teraz to czy niszczenie e, bunkru sztuki e, w Krakowie e,
Psuje się.
wpisuje się, wpisuje się w sytuację pandemiczną artystów?
Aha, bo tam chyba kawiarnię tworzyli, tak? Widziałem.
To jest do was. Jesteście artystami z Krakowa.
Nie, nie, ale to nie chodzi na pewno, podejrzewam, że to chodzi generalnie o zniszczenie bunkra jako instytucji.
Ale to chyba wcześniej było.
No wcześniej, ale może chodzi o to, czy to nie jest jakimś...
Mikrofon.
Wiem, wiem, ale nie, nie myślę głośno.
Co ty myślisz?
To jest, wydaje mi się, bardziej pytanie do was, bo wy jesteście artystami, którzy funkcjonują, mieszkają w Krakowie od lat, a tworzą tutaj galerię i no i ja się nie czuję na miejscu. Nie, żebym miała jakiś, wiecie, no, bo ględzę tutaj od godziny. Po prostu myślę, że wy jesteście bardziej na...
Trochę pytanie nie...
Nie, nie do Ani
Nie w temacie.
Nie,
jest.
Nie do mnie, nie do mnie.
nie, z czatu trochę.
No.
O pandemii nie ma w tej książce i nie ma bunkra.
Bunkra też nie.
Jest instytucja.
Ale może jest
Ja się nie czuję y, na siłach.
A kiedy, kiedy wiedziałaś, że już ta książka zostanie wydana, kiedy wydawnictwo Ha!art potwierdziło, czułaś się jak jeden z tych bohaterów, że teraz przed tobą teraz wielka przyszłość i projekt,
Mhm.
letnie.
wielki projekt wchodzi w życie i, i za chwilę książka zostanie wydana.
Jedziesz w Alpy zaraz?
Nie.
I po wszystkim tak.
<laughs> Nie, ja, ja cenię sobie spokój. Bardzo lubię spędzać czas w domu. Lubię grać w gry planszowe, lubię czytać książki i, e, i lubię... No i byłam bardzo zestresowana perspektywą tego spotkania i, e, no i nie, nie, nie myślałam, że pojadę w Alpy, ale oczywiście była satysfakcja, że e, przede wszystkim, że ktoś uwierzył w tą książkę, w tekst, bo napisałam ją i też jakby nie miałam jakiegoś przeświadczenia, że wow, to jest coś e, wyjątkowego. Wsparła mnie znajoma osoba, żebym to wysłała. Wysłałam, był odzew, a rozmawialiśmy o tym. Mm, mm, I pojawiła się Marta Syrwid, która, tak jak mówię, ona uwierzyła w tą książkę, powiedziała, ta książka mi się podoba. I, um, i to jest bardzo miłe, kiedy się znajduje ktoś i mówi, tak, ja właśnie, e, dla mnie ta książka jest zabawna, jest fajna, lubię ją i wydajmy ją, pracujmy nad nią razem. Ja byłam bardzo szczęśliwa. E, no i fajnie, jak ktoś wierzy poza tobą w coś. Ja nie miałam, nie, tak jak mówię, nie miałam, nie mam jakichś e, e, roszczeń, czy nie miałam, żeby, e, żeby mm, podbijać świat, e, rynek książki i żeby to wszyscy czytali, tylko e, no. Fajnie, że ktoś jeden uwierzył. Jak uwierzy dziesięć czy sto, to już w ogóle super. A zobaczymy, co dalej. Tak no. To już?
Nie wiem,
No to co?
A jest jakaś, są jakieś teksty? Nie ma nic.
No, ktoś się zada pytanie i ktoś yy, odpowie.
Chyba kończymy.
No.
Nie ma. Chyba już.
Ja lubię potem tylko. Nie, może już.
To jest pandemii, tak?
No. No.
No to co? To dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Yy.
Dziękuję.
Dziękuję.